Siła Twojej historii, ścieżka rozwoju D D A to miejsce, gdzie zamykamy mroki przeszłości, budując swoją siłę i wytrwałość. Tutaj odkrywasz, jak Twoja historia może być źródłem Twojej mocy i transformacji. Razem kroczymy w światło, odkrywając potencjał, jaki drzemie w każdej historii życia, w tym także Twojego. Siła Twojej historii. Jak odkryć to, czego pragnę? Twoje dlaczego? W jednym z odcinków mówiłam Wam o tym, jak możemy znaleźć to, czego pragniemy. Dzisiaj trochę kontynuacja, a mianowicie temat ważny, ważny dlatego, żeby odkryć swoje pragnienia. I ten temat to jest właśnie Twoje dlaczego. To jest pytanie, które warto sobie zadać i które będzie taką podstawą i takim blokiem dla Was, takim wskaźnikiem, z takim kierunkiem, czego tak naprawdę pragniecie. To można zgłębić na przeróżne oso- przeróżne sposoby i można przyjrzeć się temu, czego nie chcemy, tak, i zamienić to na co chcemy, o czym też już wcześniej y, mówiłam w poprzednim, w jednym z poprzednich odcinków. Natomiast dlaczego będzie takim fundamentem, który będzie budował w ogóle nasze marzenia i będzie taką podstawą, takim no właśnie fundamentem tego, tego, co jest dla nas istotne. I zagłębienie się w to dlaczego to przede wszystkim ważny powód do odkrycia swoich pragnień. Bo zauważmy, że tak, w skrócie, takim prostym przykładem, że chcielibyśmy na przykład, mówimy, że chcielibyśmy zarabiać więcej pieniędzy. Ale dlaczego chcielibyśmy zarabiać więcej pieniędzy? No bo samo posiadanie pieniędzy to chyba szczęścia nam nie da. <laughs> Szczęśliwym nas nie uczyni, to na pewno nie jest to. I zagłębiając się w to dlaczego, zaczynamy szukać tego, co gdzieś tam pod spodem, pod tymi wszystkimi warstwami właśnie dla nas jest najistotniejsze. Dlaczego? Okej, odpowiadamy dalej. Bo chciałabym mieszkać w domu. Chciałabym mieć swój dom, mieć możliwość kupienia swojego domu. Okej, dlaczego? Co tam się kryje takiego jeszcze pod tym? Patrzmy na te swoje pragnienia jak najmniej powierzchownie i zagłębiajmy się w nie jak najbardziej, ponieważ to takie kulminacyjne dlaczego, załóżmy pytamy się siebie pięć sześć razy dlaczego, dlaczego, dlaczego chcę mieć ten dom, bo chcę zamieszkać z rodziną, a dlaczego chcesz zamieszkać z rodziną, bo nie chcę być samotna, tak? I z pieniędzy, zauważcie, wychodzą nam rzeczy, które są dla nas najbardziej istotne, które gdzieś kryją się pod tą powłoką tego, czego szukamy. Więc to twoje dlaczego będzie właśnie takim ważnym fundamentem, ale też motywatorem do działania, motywatorem do tego, żeby właśnie nad tym pracować, żeby to był w jakiś sposób nas, nasz cel, żeby zidentyfikować to, czego naprawdę chcesz. Na przykład będzie to dom, w którym mieszka cała twoja rodzina i nigdy nie będziesz samotny. Warto się temu przyjrzeć. Twoje dlaczego jest takim fundamentem, e, będę powtarzała, tak, że jest takim fundamentem, które mm, będzie was pchało do działania. Bo to dlaczego też jest istotne, jakie ma dla was znaczenie. Jak byście się czuli, jakbyś się czuł, gdybyś to osiągnął. Czyli co byś, jakbyśmy chcieli się czuć w tym momencie. Ale też co by się stało, gdyby to dlaczego się nie spełniło. Gdyby się nie wydarzyło. Dlaczego to ma takie znaczenie? Bo tutaj zauważmy, że doszliśmy do czegoś takiego, co jest samotnością. I teraz niekoniecznie mm, może być tak, że tą potrzebę zniwelowania bycia samotnym możemy na przykład zaspokoić poprzez ten dom i posiadanie pieniędzy. Więc tutaj też możemy się przyjrzeć temu, co jest tym sednem i o co tak naprawdę nam chodzi. I w niektórych przypadkach pytania się siebie dlaczego, odkryjesz, że twoim najgłębszym motywatorem jest konkretne właśnie pragnienie, czyli na przykład bycia z rodziną. To nie poczucie samotności, tylko nie wiem, można, żeby nie, nie mówić słowa nie, żeby nie mówić, że nie chcę być samotna, to nie wiem, jakieś poczucie przyzna- przynależności, poczucie bezpieczeństwa, tak? Więc tutaj główną tą motywacją leżą jakieś twoje pragnienia, które są w rzeczywistości twoim stanem emocjonalnym, który chcesz doświadczyć. Zauważ, za każdym razem pytając się siebie dlaczego, dochodzimy w większości przypadków do jakichś stanów emocjonalnych. I wszystko tak naprawdę w rzeczywistości, czego pragniemy, wynika z tego i wynika z naszego przekonania, że dzięki temu poczujemy się tak, jak chcemy się czuć. Dobrze, a przynajmniej lepiej. Tak naprawdę wszystko sprowadza się właśnie do tego jednego stanu emocjonalnego. I na koniec też zastanów się, czy którakolwiek z rzeczy, które chcesz, które pragniesz, które pragniesz, jest naprawdę tylko dlatego, że powinnaś, powinieneś je chcieć. Bo to też warto się przyjrzeć, żeby nieświadomie w jakiś sposób nie adaptować marzeń innych ludzi. Tylko to, co my chcemy.
Żeby usunąć też te głosy, które e, mówiły nam na przykład, nie wiem, jeżeli tutaj chodzi o pieniądze, to ktoś mógłby powiedzieć, że na przykład, nie wiem, chcę mieć dobre wykształcenie. Dlaczego? Dlaczego? Może do, możemy na przykład dojść do tego, żeby nasi rodzice byli z nas, nas, nas dumni, tak? Czyli znowu jakiś stan emocjonalny, w którym my poczujemy się, no to może być poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli chcemy, żeby ktoś z nas był dumny, być może chcemy być kochani, to też chcemy, żeby ktoś z nas był dumny, tak? Więc tutaj warto przyjrzeć się po pierwsze temu, jakiego stanu doświadczyć chcemy emocjonalnego, ale też temu, czy to jest stan, którego my chcemy doświadczyć, czy w jakiś sposób ktoś nam narzucił nasze cele, bądź są to cele, które chcemy spełnić dla kogoś. Pamiętaj, że twoje dlaczego jest twoim fundamentem. Warto szukać twojego dlaczego. Jeżeli chcesz je poznać, ja zapraszam cię na konsultację, pomogę ci w tym jak najbardziej. Zapraszam cię na grupę D D A i co dalej, zapraszam cię na Instagrama oraz na grupę, która będzie się tworzyła od początku przyszłego roku. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia.